No, witam. Ogółem chciałem wam pokazać y, militaria, które znalazłem. Y, ogółem już wyszedł jeden odcinek i radzę go serdecznie obejrzeć, bo pokazałem tam wiele rzeczy. A teraz pokazuję y, trzy rzeczy, które udało mi się znaleźć y, po nagraniu tamtego odcinku, jakby w tym odstępie czasu. No, pierwszy to jest taka łuseczka, jakaś dubeltówka yy, na albo dzika, albo jelenia, chyba bardziej na jelenia. No, nie wiem, stara, nie wiem, z czterdzieści lat myślę, że ma, bo jeszcze tutaj coś się świeci, jakby jest, świeci, kurde. Nie jest zardzewiała do końca, no ale nie wiem, to jest szesnaście, dwanaście, co ja mówię. No. Potem jest taki o bagnet, taki dosłownie fragment bagnetu, to nie jest dużo. Oraz taki oraz yy, pochwa do bagnetu. No, tak o bagnet wygląda, jest fragment całkiem ostry, ale no. Yy, I tak wygląda pochwa do niego. No, też fragment, więc jak najbardziej fajnie tak znaleźć. A trzecią rzeczą, to już wam pokazywałem, jest taki o zapalnik. Oraz niedawno znalazłem. O, taką łuskę. To jest łuska od pocisku, bo jeszcze była tam dalej. To jest sam pocisk. O, coś takiego. I to był sam pocisk. Tu w środku były kulki i przy wystrzale tutaj był czasowy zapalnik. Wywalało i kulki raniły piechotę. No, łuska ogółem siedemdziesiąt milimetrów. Całkiem sporo. siedem centymetrów. No, całkiem dużo. No, jest trochę w słabym stanie jeszcze. Dało mi się trochę doczyścić tutaj. No, i tak wygląda. No. To na razie.